Ja jestem Sylwia Motyka, a tutaj dla Państwa fragment mojej książki, Dekalogu Playboya. Właśnie Richard Gere zaprowadził swoją tygodniową dziewczynę do luksusowego butiku. Po kilku nudnych scenach przedstawiających przebieranki głównej bohaterki, moja żona westchnęła głośno. To jest prawdziwy mężczyzna! Wyszeptała, wpatrując się z rozmarzeniem w przystojnego aktora. Poczułem się zdziebko urażony. Wiedziałem, że daleko mi do tego gwiazdora. Bo kupuje jej drogie kiecki? Spytałem zniesmaczony. Nie, bo się o nią troszczy, wytłumaczyła mi cierpliwie. Wiedział, że zrobiło jej się przykro, gdy nie chcieli jej obsłużyć w poprzednim sklepie i postanowił jej to wynagrodzić. Całą obsługę postawił na nogi, żeby traktowali ją jak księżniczkę. Przecież to zwykła prostytutka, odparłem. Dlatego nigdy nie rozumiałem tego filmu. To przecież niemożliwe, żeby jakikolwiek mężczyzna, a tym bardziej bogaty, zakochał się w zwykłej dziwce. To głupie i kompletnie nierealistyczne. Bartek, przecież to film. Nie musi być realistyczny. To współczesna bajka o Kopciuszku. Daje zwykłym, prostym dziewczynom nadzieję, że one też mogą kiedyś spotkać swojego księcia. Książęta nawet w bajkach nie szukają prostych, zwykłych dziewczyn, odburknąłem. A kogo szukają? Spytała z uśmiechem. Ciebie, odpowiedziałem i pocałowałem ją w nosek.